Witajcie dziewczyny. Jak już mówiłam wcześniej, przyjechała do mnie Lala. To znaczy przyjechała. Pojechałam po nią osobiście do mamy Oliwki, którą serdecznie pozdrawiam. Oliwka. No to co? Pokażę Wam ubranka może na początek. To jest taki polarek, niby taki można powiedzieć, na zameczku. O, taki na zameczku. Tutaj mamy takie śpioszki. Bardzo ładne. Podobają mi się. Takie gwiazdeczki z brokatem. Bardzo ładne. Tu mamy kolejne śpioszki. O, to są takie różowe z napisem. Tutaj kolejnym ubrankiem są bodziaki. Tutaj z taką sarenką. Pamiętam chyba Bambi, czy jakoś tak się nazywała. Tutaj mamy, widzę, komplecik, który tutaj Oliwka mi spakowała. Kurczę, ale bardzo fajny. Kolorystycznie, podoba mi się bardzo. To taki typowo chyba chłopięcy z łódeczką, ale jest super. Tutaj mamy bluzeczkę. Nie, bodziaki z takim ładnym zajączkiem. Jaki ładny. Tutaj mamy gieterki. Takie ładne w kwiatki. Tutaj kolejne bodziaczki. Takie fajne zwierzątka kolorowe. Tutaj mamy bluzeczkę taką ładną, różową. Tutaj mamy kolejne bodziaki z miśkiem. Tutaj widzę, że jakaś niespodzianka. Chociaż już się na pewno domyślam, co to jest, bo to chyba jest zrobiona czapeczka, którą tutaj mama Oliwii wykonała dla mnie specjalnie. Dziękuję. Jest bardzo ładna. To jest jedna. Tutaj widzę, mamy opaseczkę wykonaną. O, z takim kwiatkiem. I tu mamy kolejną opaseczkę wykonaną też z takim kwiatuszkiem tutaj na wierzchu. Bardzo ładne. Tutaj kolejne ubranko mamy. Bluzeczkę na długi rękawek. Super. Tutaj mamy bodziaki niebiesko-białe, takie paseczki. Tutaj mamy żółtą koszuleczkę. O, tutaj widzę też, tutaj coś Oliwka zapakowała. Tutaj mamy smoczki. Tutaj mamy taki ładny zielony ze słonikiem. Tutaj mamy kolejny ze słoniczkiem fioletowy.
Tutaj mamy różowy z księżniczką. Bardzo ładne. Tutaj mamy z takim krokodylem, ale super. Tutaj mamy kolejny zielony z małpeczką. Bardzo fajne smoczki. Tutaj widzę, o, mamy zawieszkę, którą Oliwka sama zrobiła. Bardzo fajne. Tutaj widzę, mamy kolejny smoczek z takim konikiem na biegunach. Tutaj mamy kolejny smoczuś z takim zajączkiem. I kolejny smoczek z arbuzikiem. Bardzo fajne. Podoba mi się bardzo. Tutaj mamy kolejne ubranko. Opaseczka na główeczkę, żółta, a mam śliczną żółtą sukienkę, będzie na pewno pasowało. Tutaj mamy spodenki. Tutaj takie paseczki. Tutaj mamy buciki zielone, bardzo fajne. Tutaj mamy taką słodką czapeczkę, taką malusią. <laughs> Tutaj kolejna czapeczka w gwiazdeczki z uszkami. Super. Tutaj kolejna czapeczka z uszkami. I tutaj taka fioletowa, taka ocieplana czapeczka, bardzo fajna. Tutaj mamy, widzę, kolejne ubranko. O, tutaj mamy bluzę. Takie wieloryby czy delfiny. Tutaj mamy takie małe pampersiki. Jakie kurczę malutkie. <laughs> Tutaj widzę, że jeszcze są kolejne ubranka. O, tutaj mamy kolejne czapeczki. Tutaj mamy białą czapeczkę. Tutaj kolejna biała czapeczka. Podejrzewam, że pewnie z Pepco, bo ja mam takie też podobne, więc na pewno z Pepco. Tutaj mamy kolejną czapeczkę w takie zajączki. Super, bardzo ładne. Tutaj mamy kolejną białą Star is Born. Biała z gwiazdeczką siwą. Tutaj mamy gieterki, paseczki różowe. Tutaj mamy bodziaki. Super. Bardzo ładne ubranka, podobają mi się. Tutaj jest kolejne ubranko. Bodziaczki. O, tutaj następna czapeczka widzę. Kwiatki. Różowa. Tutaj mamy ubranko, taki jakby rampersik z falbankami, z takim fajnym kucykiem. Tutaj następne bodziaki w serduszka.
Tutaj mamy taki sweterek, taki z żółtymi kwiatkami. Tutaj jest kolejny taki fioletowy sweterek, bardzo ładny. Tutaj mamy różowe rajstopki. Okej, dobra. I teraz tutaj już z ubranek już Wam pokazałam. Ale wiecie co? Nie wiem. Wydaje mi się, że czegoś brakuje. I chyba to będzie certyfikatu. Tak mi się wydaje. Ale zaraz sprawdzimy. Dobrze, na razie może te ubranka schowam. Tutaj.
Zapomniała pewnie.
No, pewnie tak. Tutaj mąż mówi, że pewnie zapomniała. Pewnie dołożyć. Już Wam pokazuję tutaj. Może tutaj laleczkę. O. Tutaj tak wygląda. O, jest tak ubrana. Taką bluzeczkę z kubusia puchatka. Łepulek zabezpieczony. Dobrze, to może zobaczymy. Zaczniemy od nóżek. Zaczniemy od nóżek. Gdzie ona ma tutaj te śpioszki? O, tutaj się zapodziało. Nie mogłam znaleźć. O, tutaj są nóżki. O, jakie fajne. Takie małe stópki. Nie wiem, czy dobrze widać. Tutaj kolejna nóżka. Super. Bardzo dobrze pomalowana. Warnisz też jest bardzo dobrze nałożony. Ojejciu, jakie malutkie te nóżki ma. <laughs> Bardzo ładnie są zrobione. Pod każdym względem. Tutaj zobaczymy rączki. Tylko jej ściągnę tą bluzę. O. Tutaj ściągniemy jej bluzeczkę. Zobaczymy tutaj, jak wygląda tutaj lala w całości. O, tutaj. O, tutaj mamy, widzę, pampersika założonego. O, tutaj jest rączka. O, tutaj widać żyłki. Tutaj dłonie. Super. Bardzo ładnie. Tutaj. O, tutaj kolejna rączka. Super. Tutaj widzę, ma pieprzyk nawet zrobiony. Tutaj jest żyłka też. Ładnie jest zrobiona. Podoba mi się bardzo. Zobaczymy tutaj. Teraz zobaczymy główkę.
To na 3. Raz, dwa, trzy. Ojejciu, jaka mała. <laughs> Jakie włoski, jakie delikatne. Tylko trzeba je troszkę uczesać. Się potargały, ale włoski ma super. Zobaczcie tutaj z bliska. Tutaj. Oj, nie chcę złapać ostrości. O, tutaj buźka. Nosek ma otwarty. Rzęsy ma bardzo starannie wszczepione. Włoski są takie typowo jak u noworodka. Takie malutkie, taki malutki meszek. O, proszę, tutaj widzę znamionko po szczepieniu. Super. Uszka ma też bardzo ładne. Zadrapanko widzę. Jest naprawdę śliczna. Ja miałam ją okazję zobaczyć na spotkaniu, ale to tylko widziałam ją ubraną i tak naprawdę widziałam jej tylko buźkę. Ale teraz ją widzę naprawdę z bliska. Jest po prostu mega. Jest super. Dziękuję Ci, Oliwka. Mam nadzieję, że jak wirus sobie już odpuści, to mam nadzieję, że na pewno zobaczysz Zurinkę jeszcze nie raz. Pozdrawiamy serdecznie. Pa!